Tak więc dzisiaj łowię na metodę i na klasyczny feeder. Tu mam przygotowany zanętę, trapera, ochotkę moczoną jak zwykle. Do tego dodałem pinkę, jokers i suszoną pinkę. A tu mam na metodę eskę feeder sobie przygotowałem, Pecter Swima. Wziąłem ze sobą trochę dumbbellsów między Osmo, Maros i Kanibala od deski feeder i tam jeszcze chyba Haribo mam. Kukurydza pinka, ochotka mrożona. I to wszystko. Zobaczymy dzisiaj. Jestem nad jeziorem, Sajmino znowu. Nie wypali, na razie nie wypalił wyjazd, zobaczymy w niedzielę. I łowię na, naprzeciwko trzcinowiska. Tu zaglądam tam, że tam jeszcze lód jest. Bo chciałem tam iść właśnie zobaczyć, ale no niestety nie ma. Jest lód i nic nie zrobię, jeszcze bo jeszcze kranie zeszła. Spróbujemy tu połowić. Może coś akurat złapię. No i ryby są, no bo patrzę na sonarz, na echosondzie powinny być. Ale czy się wczepia, to jest druga sprawa już. Mam nadzieję, że coś weźmie.
Na metodę teraz spróbuję, założyłem tego kukurydzę. O smaku raczej kukurydzy z Marosa. Zobaczymy, może to coś weźmie na, na ten, na metodę. A jak nie, to rzucę dziesięć minut poczekam, a jak nie, to zmienię następną, spróbujemy. Na metodę mam jeszcze drugiego klipa założone, jak nie, to zobacz, spróbuję dalej może trochę rzucić. Może wtedy będzie inaczej. No zobaczymy na razie ten. Zostawię tu i niech postoi chwilę. Tam z dziesięć piętnaście minut dam na to. A jak mi to mówię, zdejmę klipa i rzucę dalej trochę do drugiego.
Dobra. Metodę dałem trochę dalej, zobaczymy gdzieś na czterdziestym, pięćdziesiątym metrze. Gdzieś tam. Trochę kamery przygnę, zobaczymy tam. A ten, a klasyczny feeder to jest dalej, tak koło dwudziestu na dwudziesty metr. Zobaczymy, czy coś będzie. Nie wiem, zobaczymy, może nie wiem, czy to coś złapie. To jeszcze nigdy w sumie nie złapałem niczego. No ale może być dzisiaj pierwszy raz, nie wiem. Jeśli nie, to trudno, no to trudno się mówi. Chociaż szkoda, bym chciał złapać w końcu. Dobra, czekam, zobaczymy. Następny, tak jak mówię, dziesięć piętnaście minut daję i zobaczymy, co będzie dalej. I zobaczymy, co będzie dalej się działo. Puściłem sobie echosondę, chcę zobaczyć mniej więcej tryby sobie, bo nie mogę coś się włapać. No narzucę, no tu plecionce w razie czego zabezpieczone, echosondę. Widzę, że bardziej tam niż... Jezu, dobra, przygnę kamerę. Bardziej tam niż tu, tak jak rzucałem. Może to płoć jest? Płoć, okoń pewnie, najprędzej to pewnie będzie coś drobnego. Ale poczekam jeszcze chwilę, niech to trochę dalej popłynie. To wtedy zobaczę. Powiem wam, dobra rzecz czasami wziąć to. Nie jest głęboko. jeden dwa metry, prawie na dwóch metrach, tyle ryb. Drobnica jakaś. Na brzozę będę musiał rzucać już sobie, bo mam punkt mniej więcej chyba brzoza będzie. Tylko za jakieś malutkie pewnie. Górka była.
Sprawdzę jeszcze tam, gdzie to jeden i siedem było. Ja chyba tu spróbuję. O właśnie, dobra. Tu tak w miarę to wygląda. Niedaleko, powiem wam. To jest raptem, jest kurwa piąty metr może. Ale dobrze to wygląda. Dobra, spróbuję tu. Muszę na brzozę rzucać. Dobra, zwijam, zobaczę tak jak mówię. Sprawdzę to, to co jak ja chciałem. Nie będę rzucał głębiej, tylko tu bliżej trochę. I zobaczymy, który by będę stał. Na półtorej metra niby coś jest. Może to okoń stoi. Albo płoć ewentualnie. Dobra, zwijamy echosondę, zobaczymy. No i dobra, zobaczymy, jak czy echosonda mi prawdę powiedziała. Zarzucę tam, założymy ochotkę. Na brzozę zobaczymy, rzucę. Zobaczymy, czy prawdę powie, czy nie. Czy sonda raczej prawdę powiedziała. Mogłem czy dalej rzucić, ale dobra, zobaczymy tu.
Sugerował to płytko, jak na dwóch metrach coś stoi, no to zobaczymy, ale chyba wydaje mi się, że jakaś drobnica by stała. No jak mi to kawałek dalej. Niewiele tam z pół metra, może metr rzucimy. W razie czego też mam jeszcze ten szpulę dalej, to rzucimy. Dobra, zobaczę po przesądowaniu, zobaczę, co sonda da. Metodę chyba zbliżę też trochę bardziej na dwadzieścia metr. I wtedy może popróbuję na pelet. Zobaczę, dobra. Robimy test próby i to nie tylko, nie? Dobra. No i dobra, metodę dam bliżej o wiele, zobaczymy. Jak ostatnio, tak jak mówię, sonda pokazywała, to zobaczymy, rzucam tam. A tu mniej więcej jak rzucałem ten metodę, spróbuję tutaj, gdzie rzucam klasyczny feder.
Na razie cisza, nic nie bierze. Hmm. Założyłem pinkę, trochę przybliżyłem ten klasyczny feder, klasyk, koszyk. Założyłem pinkę i ochotkę, no zobaczymy, no na razie cisza. Metoda też się nic nie odzywa. Ale metodę zaraz w inne chyba miejsce rzucę, zobaczę. Wezmę, założę Haribo. Deski. I nabiję i zobaczę. Dobra. Spróbujemy jeszcze coś pomyśleć.
Jeszcze siedzę, myślę, bo jeszcze mam gotową zanętę, może trochę dam do peletu. Ochorki zobaczę, wsypnę. Może następnym przerzutem to może coś się stanie. Znaczy zda, stanie, zdarzy się. A jak nie, no to będziemy się zwijać powoli. Nic nie dziubie, nic, nic. Zero. Tutaj. Mam nadzieję, że tamto miejsce, co byłem kiedyś z żoną przed Sylwestrem, odpuści, wtedy będę mógł tak pojecha pojechać. A jak nie, to może już pojadę na inną wodę. W sumie na wodę inną bym pojechał szczerze zobaczyć. Bo już mówię od kilku razy wyjazdy, ale to mówię, no to nie ja mam samochód, tylko moja żona, więc żona mnie wozi. Albo może na Jezioro Drwęckie bym pojechał, zobaczył w inne miejsce. A jak nie, to może spinning jeszcze dropshot bym zrobił. Wędka jest, trzeba było popróbować, może na konia, albo tu może na tym, na seminu. No zobaczymy. Dobra, jeszcze trochę posiedzę, zobaczę. No i dobra, spróbuję ostatni raz już na hejnał rzucę. Upsik. Może pinki nie dopiłem. Zaraz miał w kieszeni. Hodowlę. A?
No i dobra, spróbujemy to. To mniej więcej jak Fedor rzuci. Metoda rzuciłem. Tylko że metoda to tam gdzieś stoi. A trzeba na hejną, ostatni rzut. Może kurde to źle zrobiłem, że to na zanętę tą ochotkę. Mogłem wziąć przesiać tak jak ja robiłem. Przesiać trochę gliny dać. Oddzielić od zanęty grube frakcje i wtedy glinę dać, nie? I wtedy Jokers albo... Joker w sumie, bo Joker najlepiej widziałem. Ale no dobra, trudno. Nie pomyślałem trochę o tym właśnie w sumie. A że miałem wyniki na, na podlodówce w miarę brało na to, no to mówię też wezmę, zobaczę. No ale chyba tym razem się nie udało. Chyba przykombinowałem trochę klasyka. Dobra, niech postoi chwilę. Zobaczymy, będzie się zwijać powolutku. Najważniejsze to, że się posiedziało. Wolno od pracy jest, trzeba korzystać. Tam były spławy, widziałem. Kurczę, też nie pomyślałem, trochę mogłem tu gdzieś poszukać miejsca bardziej. Bo były jakieś małe spławy, pewnie podejrzewam, że może krasnopióra mała. Hmm. Może tu by no, kiedy kurde bym wziął to spinning spróbował. Na dropshota. Miejsca nawet, nawet. Dobra, zobaczymy, nie będę teraz kombinował już. Teraz zobaczymy, czy tam zielsko jest. Czy tam moczarka opadła, ale czuć, że nie haczy za bardzo. Może to zielsko już padło? Na razie. Zaczepów nie czuć. Liść. Dobra, spróbuję jeszcze raz rzucić. Łapię na osmo, na, na, na co? Osmo toksik, o właśnie. Opa. Słuchajcie, jeżeli wiecie coś o jakichś wodach stowarzyszenia, nie P Z W, tylko jakieś inne stowarzyszenia na Ostródzie albo koło, obok Ostródy, oprócz takich łowisk komercyjnych, dajcie znać w razie czego w komentarzach. Żebym wiedział, czy może jakieś zezwolenie gdzieś bym wykupił, gdzieś pojechał na jakieś stowarzyszenie inne. Oj, odpadło. Nie wiem, czy tu gdzieś coś jest.
Szukałem na internecie, ale mówię, no nie mogę znaleźć żadnych stowarzyszeń. Może jakieś stowarzyszenie ma gdzieś tu jezioro. Chociaż albo jakiś, chociaż niewielki staw, żeby połowić. Bo P Z W to coraz gorzej. Nie wiem, czy to prawdopodobnie, czy to prawda. Ale prawdopodobnie ten prezes całego Warlity, czy coś, ten pan Skorupa, że powiedział umowę w tym wszystkim tym okręgom to O T W, wszystkim w Ostródzie, ale nie wiem, czy to prawda jest. Ostatnio ktoś mówił, też ktoś potwierdzał. No zobaczymy, jaka będzie znowu. Czy będzie maniana tak jak w tamtym roku z tymi zezwoleniami. Bo w tamtym roku to masakra była z zezwoleniem, z masą zezwoleniem. Dobra. Ostatni rzut, już kończę. Dobra, kończę połów. Ładno się zrobiło. Kurczę, pokonało mnie to miejsce po raz kolejny. Muszę zastanowić się, może popływać na innych miejscach teraz tutaj. Ale kurczę, no nie mogę, no nie jarzę to. Tu karpiarze przyjeżdżają, łapią. Zanęcają, więc tu miejsca powinno być. No ale to wiadomo zima, nie? Ale wiosna na to nie łapałem. No dobra, trudno. Najważniejsze to posiedziałem, trochę ponagrywałem sobie. I trochę spędziłem czasu i trochę porzucałem. Na razie podlodowe wędkarstwo lepiej mi poszło jednak. Trzymajcie się, dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam was do za, za no za do subskrypcji mojego kanału Amator Wędkarski. Trzymajcie się, Jarek. Na razie.